Wyszło schamienie niektórych dziennikarzy. To są pisowscy agitatorzy. Tymi słowami Stefan Niesiołowski, gieroj walk z kaczyzmem i wybitny znawca owadów, skomentował dla Superstacji swoją bohaterską walkę z bandycką reakcją dziennikarską, dowodzoną przez przeklętą przez cały postępowy świat Ewę Stankiewicz. Bitwa toczy się jednak na wielu frontach. Stefan Niesiołowski mówi również won Super Ekspresowi, który na poziomie hitlerowskich gadzinówek pokazał niezwyciężonego Niesiołowskiego jako rozwścieczonego psa. Takiej podłości nie znała historia ludzkości, dlatego będzie proces. Nadszedł czas ostatecznego rozliczenia za zbrodnie pisowskich agitatorów. By żyło się lepiej. By żyło się lepiej wszystkim!